Zapraszam Was na kilka zdrowych i szybkich przekąsek halloweenowych. Są to bardzo popularne amerykańskie przystawki halloweenowe. Wybrałam takie, które są relatywnie najzdrowsze, nie mają tony cukru, są przyjazne keto i które możemy dosyć szybko przygotować. Pierwsza propozycja to czekoladki dyniowe, do których będziemy potrzebować masło kakaowe, które rozpuszczamy w kąpieli wodnej, pióre z dyni, erytrytol, kawałek masła albo ghee, u mnie jest to ghee, orzechy pekan i przyprawa z pumpkin spice, najlepiej własnej roboty. Dodajemy jeszcze do ciepłego masła kakaowego ghee i erytrytol. Dokładnie mieszamy, aż się wszystko rozpuści. Dodajemy piórę z dyni, mieszamy, doprawiamy przyprawą pumpkin spice i nakładamy do silikonowych foremek tak mniej więcej do połowy wysokości, następnie po połówce orzecha pekan i pozostałą część masy. Wkładamy foremki do zamrażarki na jakieś 15 minut i czekoladki gotowe. Kolejna propozycja to dyniowe jajka, do których będziemy potrzebować jajka ugotowane na twardo, majonez najlepiej domowy, musztardę i przyprawy sól, pieprz i paprykę. Wyjmujemy żółtka, ugniatamy je z majonezem, z musztardą, doprawiamy do smaku przyprawami i nakładamy po łyżce takiej pasty do każdej połówki jajka. Robimy z tego taką okrągłą jakby kształt dyni, do tego możemy tak wykałaczką ją ponacinać, dodać ogonek ze szczypiorku i posypać jeszcze papryką czerwoną. I jajka gotowe. Kolejna bardzo popularna przystawka pajączki, wykonywana najczęściej na jajkach albo na jakichś plasterkach innych warzyw. U mnie dzisiaj są to ogórki. Do tego pasta jajeczna z majonezem albo z awokado. Na każdym plastrze ogórka układamy łyżkę pasty i potrzebujemy do tego ciemne oliwki, które przekrojone wzdłuż będą tworzyć nasze pająki. Najpierw układamy tułów, a później krojąc jeszcze w plasterki cienkie wzdłuż albo wszerz, w zależności od tego, jaką długość chcemy tych nóżek, układamy je na tej paście. I bardzo efekciarska przystawka gotowa. Koreczki w kolorach jesienno-halloweenowych, do których będziemy potrzebować ciemne oliwki. Jako kolor pomarańczowy może to być pomarańczowa papryka, pomidorki małe albo bardzo popularny w Stanach ser cheddar w kolorze pomarańczowym. Kroimy w mniejsze kawałki, nakładamy na wykałaczki na zmianę i to bardzo ładnie prezentuje się na stole.
I ulubiona przystawka wielu dzieci, miotełki czarownicy. Ja wiem, że ser żółty nie jest może najzdrowszym produktem na świecie, ale pasuje tutaj naprawdę wyśmienicie. Potrzebować będziemy paluszki serowe, do tego szczypiorek i wykałaczki u mnie, albo takie patyczki dłuższe. Często wiele osób używa paluszki tutaj zamiast właśnie wykałaczek czy patyczków. Kroimy na takie kawałki, jak chcemy mieć miotełki, nasz ser, nakrawamy, przekrawamy tak wzdłuż, żeby zrobić kształt miotełki, ale nie za mocno, bo bardzo łatwo jest to uszkodzić i po włożeniu wykałaczki nam się to rozwali, także delikatnie. Stawiamy miotełkę, wbijamy patyczek i owijamy jeszcze szczypiorkiem. Tutaj też trzeba uważać, bo szczypiorek się lubi rwać, także bardzo delikatnie trzeba zawiązać. A gdy miotełka nie chce stać, to najprawdopodobniej dlatego, że ser był krzywo ucięty i można to wtedy poprawić już na koniec. I miotełki stoją i naprawdę dzieci mają dużą radochę. I kolejna propozycja, bardzo zdrowa tym razem, krem z awokado, podany u mnie w kociołkach. Tutaj fajnie jest to podać w jakichś właśnie halloweenowych albo jesiennych naczyniach. I potrzebować do tego będziemy awokado, sok z cytryny, śmietankę kokosową, erytrytol, kakao i przyprawę pumpkin spice. Najlepiej, jeżeli zrobimy ją sami w domu, a jeżeli nie mamy, to na przykład cynamon cejloński. Wszystkie składniki wrzucamy do blendera, dodajemy sok z cytryny. Dokładnie to miksujemy, żeby uzyskać taki gładki krem i wtedy jeszcze doprawiamy do smaku, tak żeby nam to smakowało. Może chcemy więcej cytryny, albo więcej kakao, albo cynamonu. Dokładnie przekładamy do miseczek, wygładzamy to i do każdej miseczki dokładamy łyżkę śmietanki kokosowej, rozmazujemy tak trochę wykałaczką i posypujemy jeszcze po wierzchu cynamonem albo przyprawą pumpkin spice. Ten deser najlepiej smakuje moim zdaniem, gdy jest schłodzony, więc warto jest go zaplanować wcześniej, zrobić tak, żeby przynajmniej pół godzinki, godzinkę poleżał w lodówce. Mieliśmy już miotełki czarownicy, teraz kolej na paluchy. Do nich będziemy potrzebować seler naciowy, masło migdałowe i orzechy brazylijskie albo migdały. Ja wolę to zdecydowanie z orzechami brazylijskimi. Masło migdałowe możemy dodać takie czyste, bez żadnych dodatków, tak jak ja to zrobiłam, ale możemy z niego też zrobić fajną pastę, dodać jakieś przyprawy, jakiś sos, doprawić to tak jak lubimy. Na każdy kawałek selera nakładamy masło, do tego robimy paluchy, pazury z orzechów i żeby dodać takiego bardziej przerażającego jeszcze efektu, możemy to polać jakimś sosem pomidorowym albo keczupem. Wygląda strasznie moim zdaniem.
Mam nadzieję, że te propozycje Wam się spodobają i wykorzystacie je nie tylko w Halloween, ale w ogóle w okresie jesiennym. Może na imprezy albo dla dzieci do szkoły na lunch. Dzieci bardzo lubią takie przystawki. Jeżeli macie ochotę na więcej jesiennych przepisów, to zaraz Wam na końcu filmiku podlinkuję inne przepisy, które robiłam już wcześniej na potrawy jesienne z dyni, na desery. Zobaczcie koniecznie. A ja Was na dzisiaj żegnam, ściskam serdecznie i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło, pa!